Aniele Stróżu, który zawsze stoi przy mnie z oddaniem i miłością, dziękuję Ci za Twoją nieustanną obecność i opiekę. Ty, który jesteś moim wiernym przewodnikiem na drodze życia, proszę, wysłuchaj moich słów i błagam Cię o Twoją dalszą pomoc i łaskę. W tej modlitwie kładę przed Tobą moje troski, moje nadzieje i moje marzenia. Proszę, abyś oświecił moje myśli, abym mógł podejmować mądre decyzje i kroczyć drogą prawdy i dobra. Pomóż mi być wytrwałym w obliczu trudności i pokus, aby moje serce zawsze było napełnione wiarą, nadzieją i miłością. Aniele Stróżu, proszę, pomóż mi w moim duchowym wzroście, aby moja więź z Bogiem była coraz silniejsza każdego dnia. Wzmocnij moją wolę, abym zawsze wybierał dobro i był blisko Boga we wszystkich moich czynach. Wysłuchaj mojej prośby o szczególne łaski. Proszę Cię, Aniele Stróżu, abyś otaczał mnie swoją opieką w każdej chwili mego życia, abyś chronił mnie przed wszelkim złem i nieszczęściem. Pomóż mi dostrzegać piękno wokół mnie i doceniać dar życia, który otrzymałem od Boga. Dziękuję Ci, Aniele Stróżu, za Twoją niezawodną miłość i opiekę. Proszę, bądź ze mną na zawsze, prowadząc mnie do wiecznego szczęścia w obliczu Boga. Amen. I proszę Was, napiszcie intencję w komentarzu.